Hej, witam Was. To będzie mój taki pierwszy mecz z Ligi e, e, Mistrzów. Ja sobie wybrałem mecz, który będzie już niedługo, a będzie to mecz Liverpool-Real Madryt. Wybrałem sobie tu kapitana Stevena Gerrarda i drugiego kapitana, bo nie mam Casillasa, Sergio Ramos. Więc rozegram sobie taki meczyk. Zobaczymy, jak będzie naprawdę. Do tego użyję sobie trzech saszetek. Akurat z Bale'em. No i co? Zaczynamy. Pierwszy mecz z Ligi Mistrzów. <clears throat> I zaraz zobaczymy, jak to tutaj się potoczy. E, mamy pierwszą kartę Arsenal. Jest to Kościelny, więc nie ma gola. E, Kerk z Borussii Dortmund. E, Bellarabi, Leverkusen. Tutaj mamy Nani, u, super. Nani Sporting Lizbona. E, tutaj mamy piłkarza, bramkarza Szachtar Donieck, e, Kanibolocki. <laughs> Śmieszne nazwisko. Wow! Wow, wow, wow! Real Madryt La Decima. Wow! Ale strzał, patrzcie, Sergio Ramos, Sergio Ramos. Ja nie mogę. <clears throat> Sorry, aż mi głos, aż straciłem głos. Wow, super. Jest jeden do zera dla Realu Madryt. Otwieram drugą saszetkę. Super. E, lecimy dalej. E, Kilesen z, e, z Ajaxu. Mamy tutaj Artura z Benfiki. E, e, Carlos Tevez, Juventus. Tutaj mamy herb e, Basel. E, mamy tutaj znowu Sporting Lizbona, Martins. I karta specjalna jest to, o, moja powtórka, Busquets z F C Barcelony. Ostatnia saszetka. Czy Liverpool strzeli bramkę, czy Real Madryt dobije, czy jak to będzie? Zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. O, znowu powtórka, patrzcie, powtórka, powtórki, powtórki. Tevez, Juventus. Tu mamy Anderlecht. Jest Rafinha z Bayernu Monachium. Uuu, Bender, Master z Leverkusen. Wow, patrzcie, no nie mogę. <laughs> Ekspert Steven Gerrard i tak samo tu jest Steven Gerrard. I ostatnią kartą, czy będzie bramka, która mm, rozstrzygnie mecz, czy nie? I jest to Real Madryt i jest to Gareth Bale, One to Watch. No takiego meczu to jeszcze się nie spodziewałem. Ależ pięknie, Real Madryt, Gareth Bale zdobywa bramkę.
Na wagę złota, można powiedzieć. I no, no piękny, piękny meczyk jak dla mnie. Pierwszą bramkę strzelił dla Realu Madryt Sergio Ramos i karta La Decima. Potem wyrównał Steven Gerrard. No i bramkę ostatnią strzelił Gareth Bale, One to Watch. Super, no mi się podobał mecz. Mam nadzieję, że Wam też. I co, zapraszam na kolejny. Ja sobie wylosuję jakiś tam, może zrobimy Bayern Monachium, nie wiem, z kim on tam grał. Dobra, to by było na tyle. Pozdrawiam, cześć!